Keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. Watch a young nigga show his ass I'm puffin'. I got the whole block bumpin'. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. Watch a young
Siemka ludziska, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową aktualizację, która dodaje wyścigi kaskaderskie do Grand Theft Auto Online. Jest to pierwszy taki filmik, mam nadzieję, że będzie takich więcej, więc wybierzemy sobie x80 protto. Jest to Grotti, samochód, i weźmiemy sobie taki kolor. Dajmy tryb swobodny. O, i jakby co, nie jestem najlepszy w jeżdżeniu, ale nie jestem też najgorszy moim zdaniem. Może jakoś pójdzie, może będzie ósme miejsce albo czwarte. Zależy, jak mi pójdzie, no. Jacy są przeciwnicy. Raz będzie lepiej, raz będzie gorzej. Znaczy raz jest lepiej, raz gorzej. Dobra, więc zaczynajmy. W sumie jak zwykle nie jestem pierwszy. O, to GTA trochę za głośno chodzi. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Będę mówić trochę głośniej, tak jakby co? Żeby mnie było mocniej słychać od tego GTA. Nie, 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 nie. I to już jest pierwszy fail. 11. miejsce. Nieźle, nieźle. Na 16 osób nieźle. Naprawdę. O, ktoś wypadł. Chyba na 16. Raczej tak. Dobra, mam nadzieję, że taka głośność odpowiada. Nie, kurde, gnój. Pieprzony. Dobra, jest siódme. I tak nie jest źle. Moim zdaniem to nie jest najgorsze. O, teraz będzie fajna górka, mówię wam to, bo już kiedyś grałem ten wyścig. O Jezus, o. Musicie sobie w to zagrać. Jeżeli nie macie GTA, to musicie sobie je kupić. A jeżeli macie GTA i nie gracie na online, musicie je przetestować. O, to jest też głupie. Trzeba trafić w dobre miejsce, dobrze. Udało się i teraz... Wow, wow, wow. Szybko, szybko, szybko. Jest, szóste. Piąte. Ale to na stówę końcowy wynik nie jest. Czwarte miejsce. Dobra, jest.
Kurde, nie kojarzę, ile to było okrążeń tam ustawione. Mam nadzieję, że jedno. Bo może to czwarte miejsce dostanę. Znaczy, spróbuję je utrzymać, spróbuję. Jakby było pierwsze, byłoby mega. Dobra, muszę pamiętać, że muszę mówić głośniej, bo nie jestem pewien właśnie, czy mnie będzie słychać. Wow, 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 wow. Jest trzecie, nie! <laughs> Nie, Jezus, Jezus, jest, panuję nad tym. Dobra, jest, nie jest źle. Teraz będzie chyba szóste, bo mnie gościu wyprzedzi. Tak, szóste. Już więcej nikt mnie nie wyprzedzi. O kurde, przypieprzyłem, szkoda, że w tą krawędź. Dobra. O nie, o nie, o nie, spotkam się z tym gościem, o. Dobra, o kurde, prawie że gościu we mnie przywalił. Jak się wystraszyłem. Dobra, jest czwarte, nie jest źle, naprawdę. O nie! Dlaczego zawsze jak zdobywam jakieś dobre miejsce, jedno z lepszych, zawsze mnie ktoś wyprzedzi? O, zaraz będę ósmy pewnie. Bo już widzę gościa, no, już mnie wyprzedza. Oj, pamiętajcie, ja nie jestem chamskim człowiekiem i ja innych, tak wierzcie, nie lokautuję, czy jakby to tam nazwać. Po prostu ich, no, nie wywracam. Bo ja tak nie lubię, to jest moim zdaniem bardzo nie fair. A ludzie tak często używają tego na GTA Online. I to jest moim zdaniem całkiem nie fair, znaczy... Te auta powinny moim zdaniem przez siebie przenikać. To już jest końcówka. Aha, zapomniałem, że ten wyścig można tylko jedno okrążenie zrobić. No, będzie siódme. Albo o, tam gościu spadł. Jest, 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 jest. Może będzie lepsze. Szóste, dobra, nie jest źle. Jeżeli teraz mi się uda. Jest, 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 czwarte, jest, dobrze, mega jest. Jezus, czwarte miejsce, to jest naprawdę bardzo dobrze. Według mnie. Na 16 bodajże osób, albo nie, 13 osób. To czwarte miejsce to według mnie to jest dobre. Nie jest najlepsze, ale dobre. Trochę kasy zdobędę na tym wyścigu. Dobra, więc to był pierwszy odcinek. I chyba tak się zakończy z wyścigów kaskaderskich w Grand Theft Auto Online. Jest to wyścig, już kurde nie kojarzę jaki. Jak on się nazywał? Aha, Wysoki Spadek czy coś w tym stylu. Wielki Spadek. A poza tym będzie nas tu wypisać w opisie filmu, znaczy w opisie albo w tytule filmu, więc możecie sobie tam sprawdzić. No, 3000 to nie jest za dużo. Kasy. Myślałem, że będzie więcej. Naprawdę. Ten gościu pewnie dostał 17 tysięcy.
Nie, 10 tysięcy. Nie wiem, dlaczego tak mało było za ten wyścig. No ale dobra, dziękuję za oglądnięcie odcinka. Trzymajcie się, cześć!